Ridiculous, without even trying.
Gareth Bale darting forward.
How do they do it? This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name.
Goes for goal!
This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name.
EA Sports. It's in the game.
Siemaneczko, do Beściaki, z tej strony Bora. Witam Was w kolejnym, trzecim już odcinku z FIFA 15 Kariera Menadżera. Tak wygląda tabela po czterech meczach i po trzech, jak w naszym przypadku. Jedno zwycięstwo, jeden remis, jedna przegrana, 4 punkty. Czas podjąć kolejne trzy drużyny. Skład wygląda w ten sposób. Gra mi się tak ofensywnie po prostu lepiej. Iwański jako wysunięty taki pomocnik, środkowy pomocnik ofensywny. Przyjechał do nas Ruch Chorzów. Pierwszy mecz dzisiejszego odcinka właśnie z niebieskimi na stadionie w Bielsku. Tak, komentuje Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. <laughs> Od kolejnego odcinka po prostu będę to wycinał. Podbeskidzie wyszło w czerwonych strojach, swoich bojowych, wyjazdowych strojach, ale że są takie małe derby Śląska z Ruchem Chorzów. Chcieli wyglądać po prostu groźniej, niczym Siuksowie. Skład na ten mecz Podbeskidzia. Korzym i Demian, przepraszam, oczywiście z przodu. Oto już wyjściowa jedenastka niebieskich. Kuświk z przodu, Szewczyk za nim. No i zaczynamy pierwszy mecz. W piątej minucie rzut wolny dla Chorzowa, ale nic z tego nie wyszło. Dziewiąta minuta, Podbeskidzie atakuje, ale niestety Demian obok prawego słupka Ruchu. Zeszła mu piłka z nogi.
Tu już 15. minuta. Korzym z piłką czaruje i wyczarował bramkę. <laughs> Co prawda po dobitce, ale pierwsza bramka na korzyść Podbeskidzia w tym meczu. Tutaj Korzym od razu uczy Demiena i innych, jak się strzela. Dobrze, że był na miejscu i mógł zrobić dobitkę. 20 minuta, Ruch Chorzów. Peskowic coś za daleko wychodzi, ale na szczęście bodajże Surma również kiksuje, uderza za bardzo w prawą stronę. 31. minuta i tutaj faul na Iwańskim i niestety Iwańskiego kontuzja. Trzeba było go wymienić. Zastanawiałem się, na kogo go zmienić, ale postanowiłem, że zmienię go na Chrapka. Wyrzucę do składu trzeciego napastnika, będzie takim cofniętym właśnie trzecim napastnikiem Chrapek. Tu jeszcze raz powtórka właśnie faulu na Iwańskim. 43. minuta, Korzym, ale nic z tego. Bramkarz dobrze ustawiony. Tutaj jeszcze żółta kartka dla piłkarza Ruchu Chorzów. 45. minuta, koniec pierwszej połowy. Zaczął się mecz fajnie. 5 punktów to był taki plan minimum na te trzy dzisiejsze mecze. Jak na razie wszystko układało się po mojej myśli. Statystyki nawet dosyć fajne, jak na 45 pierwszych minut. Ale już zaczynamy drugą połowę. Pierwsza to przeszłość. Ruch Chorzów, Peskowic nawet do piłki nie doszedł, bo Kuświk za bardzo w lewo <laughs> uderzył. Podbeskidzie, 72 minuta, Korzym przy piłce, strzał, ale broni bramkarz Ruchu Chorzów. Atomowe uderzenie, ale za niskie. Rzut rożny z tego wyszedł dla Podbeskidzia. Korzym tylko dołożył prawą nogę leciutko i brameczka weszła. 2-0 dla Podbeskidzia. Tylko dołożył nogę. Nic więcej nie trzeba było, aby bramkarz niebieskich skapitulował.
<laughs> Tutaj udaje, że jest na narodowym basenie <laughs> polskim w Warszawie. <laughs> Ale zapomniał, pokazywał, że chce strzelić 4 gole. Czy co z tego jeszcze wyszło więcej? Zaraz zobaczymy. 82 minuta, Ruch Chorzów atakuje, ale tym razem Peskowic na miejscu. To już 90 minuta po doliczonym czasie gry. Koniec meczu. Korzym strzelcem dwóch brameczek. Pięknie rośnie nam główny napastnik. Podbeskidzie wygrywa 2-0. Kolejne 3 punkty doliczone do naszego konta. Bardzo mnie to cieszy w tym momencie. Super, świetnie, zajebiście. Tu już statystyki pomeczowe. Ruch Chorzów oddał tylko 2 strzały, z czego żaden nie był celny. U nas 4 celne uderzenia. Maciej Korzym z notą prawie idealną został zawodnikiem meczu. Tutaj Zieńczuk nawet na prawej pomocy miał 4,0, czyli cieniutko, cieniutko w drużynie gości. Zarząd uważa, że prośba o dodatkowe fundusze w postaci tam bodajże 2 milionów to jednak za dużo. Niestety. Iwański został kontuzji kolana, musi pauzować 4 tygodnie. Tutaj tabela po 4 meczach, jak widzicie, jesteśmy już na trzecim miejscu z 7 punktami, więc jest rewelacyjnie. Rewelacyjnie. Jak na 4 mecze rozegrane, świetnie. Kolejna prośba do zarządu Podbeskidzia, tym razem o 1,5 miliona. I zakończę wyżej po prostu sezon i wyżej puchar. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź. Podbeskidzie przyjechało w kolejnym dzisiejszym drugim meczu na Kraksę do Krakowa. Pasy nas przyjęły śniegiem. Troszeczkę to dziwne, bo to początek września, jakąś anomalię tam mieli. Nie wiem, o co chodziło. Murawę też również chyba nie podgrzewaną mieli, skoro biała, śliska. Ale mecz trzeba było zacząć, trzeba było podjąć rękawice i walczyć o kolejne 3 punkty. Skoro jest Podbeskidzie, było na trzecim miejscu, trzeba było piąć się jeszcze wyżej, aby nie upadać niżej.
Demian z Korzymem bojowo nastawieni. Chcieli strzelić po dwie bramki każdy. Chrapek wysunięty z tyłu też by chętnie dołożył swoje 3 grosze. Nastroje w ekipie bojowe. Pomimo tego, że na zewnątrz zimno. I zaczynamy mecz. Tutaj błąd bramkarza, błąd Pietrasiaka. Piłkarz Kraksy oddaje strzał, ale na szczęście Kita nie trafia. Tu jeszcze moonwalk Slobody. <laughs> Kolejna okazja, tym razem w 27 minucie dla Podbeskidzia. Korzym strzela brameczkę piękną. Pierwszy gol tego meczu na korzyść Podbeskidzia. Bali się piłkarze, bali się chłopaki, że będzie ślisko, że będzie nawierzchnia straszna, ale jednak co górale, to górale. Żaden śnieg im nie straszny, a tym bardziej takie pizdu, pizdu, mało, mało, nie wiadomo czego. Trochę biało nawiało i to wszystko. <laughs> Korzym ucisza publiczność krakowską. Chce strzelać jeszcze więcej bramek. To już koniec pierwszej połowy. Więcej w tej pierwszej połowie już nie było sytuacji, które można byłoby odnotować. Piłkarze Cracovii niepocieszeni schodzą do szatni, ale cóż, sami są sobie tego winni. Wisła wygrywała z Koroną, a Legia remisowała z Górnikiem do przerwy. Statystyki prawie identyczne, z tym, że jedna bramka na korzyść Podbeskidzia. I to najważniejsza statystyka. Czas rozpocząć drugą połowę. 51. minuta. Poprzeczka ratuje Podbeskidzie. Bramkarz Peskowicz za daleko wychodził. Tutaj już rzut z autu dla Podbeskidzia w 59 minucie. Korzym przy piłce, strzał i kolejna brameczka wpada. Korzym, Korzym, z ciebie jeszcze zostanie król strzelców. Obyś się tak dalej rozwijał. Korona chyba żałuje, że sprzedała cię do Podbeskidzia. Chyba żałują. Ale to już trzeba by było zapytać o to włodarzy kieleckiej Korony.
Nieważne jak, ważne, że bramka wpada. Korzym już 4 gole na koncie. 64. minuta. Strzał oddaje Kita, ale nie, przepraszam, Nowak, ale niestety nie trafia. Wynik utrzymuje się tak dotychczas. 2 minuty później znowu Nowak, ale znowu przestrzelone. Znowu nie ma bramki, znowu celownik trzeba nastawić. Kolejna 78. minuta, kolejny strzał dla Cracovii. Tutaj już kolejna 87. minuta, tym razem się Cracovii udało. Niestety, bramkarz Peskowic znowu wyszedł za bardzo do przodu. Znowu coś chciał odjebać, nie wiadomo co, będę musiał z nim w szatni porozmawiać. 2-1 wygrywamy. Remis dla Krakusów wisi w powietrzu. Tego byśmy chcieli uniknąć, bo każdy woli 3 punkty niż jeden. Ostatnia akcja meczu, nawet bramkarz Cracovii przysuwa się pod nasze pole karne. Cracovia wykonuje rzut rożny. Sytuacja była trudna. Ale na szczęście dla Podbeskidzia okazała się szczęśliwa. Korzym strzelcem 2 bramek i Podbeskidzie inkasuje kolejne 3 punkty. 2-1 wygrywając mecz na wyjeździe w Cracovii. Pięknie, pięknie, pięknie. Już w tym momencie wiedziałem, że plan minimum jest załatwiony, jest zrobiony tak jak trzeba plan. Już było 6 punktów na koncie, już było pięknie, ale trzeba było iść za ciosem. Został jeszcze trzeci mecz i fajnie byłoby zdobyć 3 punkty. Takie były moje marzenia. Oczywiście zarząd znowu się o półtorej bańki nie zgodził, więc napisałem o bańkę. Tutaj Korzym został wyróżniony do zespołu tygodnia, co bardzo chłopaka ucieszyło i zmotywowało. Powiedział, że postara się w przyszłym tygodniu również być napastnikiem tygodnia. Ostatni mecz dzisiejszego odcinka. Przyjechała do nas ekipa z Zabrza, a więc Górnik, który zajmował 10 pozycji niżej od nas w tabeli, a punktów miał 6 mniej. Chcieliśmy to bardzo wygrać. Bardzo, ale to bardzo. Bo to kolejne takie mini małe śląskie derby.
Kibice dopisali. Trybuny wypełniły się do ostatniego miejsca. No nic w tym dziwnego, skoro ekipa z Podbeskidzia tak dobrze gra w tym roku. Jedenastka na ten mecz Podbeskidzia. Oczywiście znowu ofensywnie ustawiona. Ten system się bardzo sprawdza i nie zamierzałem go zmieniać. Jedenastka na mecz Górnika Zabrze, która również dość mocno ofensywnie ustawiona, więc mecz zapowiadał się ciekawie, naprawdę dosyć ciekawie. Korzyn już <laughs> rozgrzany, już gotowy, żeby zacząć strzelać bramki. No i zaczynamy. 20 minuta. Niestety. Dla nas stety, dla Górnika Zabrze niestety. <laughs> Nic dodać, nic ująć. 30 minuta, Górnik Zabrze znowu atakuje, ale znowu na szczęście Peskowic na swoim miejscu. Tutaj go chłopaki pochwalili, bo wcześniej w dwóch meczach, a na pewno w tym ostatnim nie zachowywał się za dobrze. Strzał Korzyma w 45 minucie, w ostatniej minucie pierwszej połowy, ale nic z tego nie wyszło. Pierwsza połowa zakończyła się remisem 0-0. Mecz naprawdę ciężki i wyrównany. 2-3 podania, odbiór piłki. Kolejny zespół, 2-3 podania, odbiór piłki. I tak z prawej na lewą, z lewej na prawą stronę. Tak to wyglądało w pierwszej połowie. Nie było łatwo Podbeskidziu doprowadzić do sytuacji na strzał. Co prawda dwa strzały oddały i dwa celne, ale niestety żadnej bramki z tego nie było. Sobolewski wchodzi na boisko na początku drugiej połowy, zmienia Przybylskiego i zaczynamy drugą połowę. 56 minuta, faul na zawodniku Podbeskidzia. Korzym wkurzony. Niestety z tego wkurzenia mu nic nie ma, a Adam Danch otrzymuje żółtą kartkę. Musi uważać, po prostu musi uważać.
Fiknął Korzym aż miło. 74. minuta. Korzym gna z piłką. Podanie do Demiana. Demian tylko dokłada nogę wślizgiem leciutkim. 1-0 dla Podbeskidzia. Naprawdę piękna asysta, bramka dość fajnej urody, dość ładnej urody. 1-0. I to najważniejsze. W tak trudnym meczu 1-0. Tak bym chciał już wygrać ten mecz, tak pomyślałem. Ale do końca jeszcze był kwadrans, plus doliczone kilka minut. Więc trzeba było grać dalej. Nie cieszyć się w tym momencie, tylko cisnąć ogień dalej do przodu. Robert Demian już trzeciego gola zalicza właśnie. Ostatnia minuta meczu. Piękne podanie do Demiana. Demian ciśnie. Oj, ale niestety, niestety. Nic z tego nie wyszło. Mecz i tak zakończony wynikiem dodatnim dla drużyny Podbeskidzia, a więc 1-0, kolejne 3 punkty. I w dzisiejszych trzech meczach zaliczyliśmy komplet 9 punktów. Maksymalną rzecz, którą mogliśmy zrobić. Nie spodziewałem się tego. Liczyłem, chciałem mieć dwa zwycięstwa, jedną przegraną. Albo zwycięstwo i dwa remisy. Taki był mój plan. Ale o trzech zwycięstwach nie pomyślałem. Naprawdę nawet nie pomyślałem, że takie coś będzie. Statystyki pomeczowe. Robert Demian oczywiście z notą 7,5 zawodnikiem meczu. Jak w większości meczów, w których gra Podbeskidzie, ktoś z drużyny Podbeskidzia, z mojej drużyny, zawsze zostaje zawodnikiem meczu. Pozostałe wyniki. No i w tabeli po 6 meczach z 13 punktami jesteśmy na trzecim miejscu. Punkt tylko mamy straty do poznaniaków. Kolejne 3 mecze może nas wywindują już na pierwszą pozycję lub spadniemy poniżej. To się już okaże. Jeśli Wam się ten odcinek Debeściaki podobał, pamiętajcie o pozostawieniu łapy w górę oraz jakiegoś swojego komentarza. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, uczyń to. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się, debeściaki, cieplutko i niech piłka będzie z Wami. Nara.